Dziesięć miesięcy temu kupiłam dom. Minęła zima, zaczyna się wiosna i koniecznie chcę podsumować. Co się zmieniło, jak na ten moment tutaj wygląda, jak mi się mieszka. Bez owijania. Mój dom ma trzy poziomy. Na dole wielki garaż, łazienka i dwa pokoje. W jednym z pokojów mam dmuchany jacuzzi. <laughs> Nie oceniajcie. Idąc do góry są czarne, industrialne schody. Bardzo je lubię, choć na początku były trochę dziwne. Wchodzimy na środkowy poziom, w którym mieszkam. Przez dziesięć miesięcy dużo zmieniłam. Teraz to zobaczycie. Mój dom ma dwadzieścia cztery lata i jak się domyślacie, był urządzony w klimacie oldschoolowym, bardzo oldschoolowym. I wtedy wkraczam ja. Najbardziej wyszła mi kuchnia. Nowa kuchnia z jadalnianym stołem. Jestem dumna. Naprawdę kuchnię projektowałam od listopada i dzień w dzień myślałam nad kolorem, blatem, gałkami, podłogą, lampami. Wszystko musiało do siebie pasować. I jest. W porównaniu do starej kuchni niebo a ziemia. Moim zdaniem wygląda naprawdę spoko. Teraz już i tak nic nie zmienię, więc yy, yy. <laughs> Kiedyś sobie zrobię inną. <laughs> Pokój dzienny nadal nie ma nowej podłogi, co mnie irytuje, ale dobra. Jest narożnik, regał, projektor, czyli wszystko, czego potrzebuję. To pomieszczenie było zagracone starymi meblami, nie miało przestrzeni, a teraz jest takie minimalistyczne dosyć. Tylko to, co chcę, co używam. I ja się tu dobrze czuję. Brakuje mi jeszcze pomalowania drugiego wejścia, tego łuku, nie wiem jak to nazwać. Jedno jest już białe, czyli wyszlifowane, pomalowane na biało i wygląda pięknie, a drugie nadal jest rude, mahoniowe. Pozbyłam się drzwi, choć szczerze cały czas myślę, jak mogłyby wyglądać pomalowane na biało. Może byłyby piękne, ale nieważne. To jest na pewno do zrobienia. Pomalować to i to na biało. Na środkowym poziomie mamy kuchnię, jadalnię, salon i korytarz z kończącymi go trzema pokojami i łazienką. W jednym z pokojów zrobiłam sypialnię. Myślę, że sypialnia jest piękna, biała, rozświetlona, klimatyczna. Całkiem jestem dumna z tego, co tutaj zrobiłam. Musiałam złożyć łóżko, firanki w ogóle zmieniłam. To było, to dużo dało te firanki. I na początku samym spałam w różnych pokojach, aby wybrać ten, w którym najlepiej mi się śpi. No i wybrałam właśnie ten pokój, bo Dobra, nie wiem, czy to słyszeliście, ale to był mój, mój dzwonek do domu. Jest on bardzo specyficzny. Brzmi jak jakieś organy kościelne, także <laughs> był kurier, był kurier, okej. Tylko szkoda, że te kwiaty wylądują w kuble. <laughs> Moja sypialnia jest umieszczona tak, że słońce rano nie wchodzi. I ja to bardzo lubię, bo wcześniej miałam pobudkę razem z promieniami słońca i nienawidzę tego. <laughs> Sypialnia jest od zachodu i zachodzące słońce może sobie tam być, ale nie wschodzące. Nikt mnie tu nie będzie wschodził. <laughs> Bez problemu można spać do dwunastej i nic cię nie wkurzy. Ho, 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 dokąd prowadzą te schody? Muszę te schody kiedyś powiększyć. Poddasze. Udało się w ciągu tych dziesięciu miesięcy zrobić okna. Różnica przeogromna. Światło, okna to światło. Chciałam jasne, przestronne pomieszczenie, dlatego zdecydowałam się na kilka okien z Veluxa, w tym jedno w zestawie z oknem doświetlającym, żeby było jak najwięcej światła. Jak sami widzicie, różnica ogromna. Jestem tak zadowolona, że poddasze jest teraz tak jasne, jest taką bazą pod piękne rzeczy. I myślę, że w przeciągu kilku lat będę tutaj robiła cudowne pokoje. Jezu, z takimi skosami. Ja kocham, kocham taki klimat. I pierwszy krok, czyli okna, udało się zrealizować. Sam dom wygląda lepiej z zewnątrz. A zimą, zimą było pięknie. Jedno z okien ma funkcję otwierania tak, aby zrobić sobie taki daszek. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. I mogę sobie oglądać z góry jeziorko. Cudownie. Tak jak sami widzicie, jeśli macie jakiś taki zmysł wnętrzarski lub w ogóle inspirujecie się i, albo jesteście w trakcie w ogóle budowania, to aż miło się patrzy na taki stan surowy, który już powoli, powoli robi się przytulny. Sama okolica, w której mieszkam, to dla mnie dosłownie oaza. Mam swoje miejsca, gdzie lubię jechać, odpocząć. Na końcu jeziora mam swój drewniany domek. To jest super. Ale dobra, dobra, lasy, <laughs> pola, jeziora. Wiecie, że mieszkam w takim malowniczym krajobrazie, ale teraz wracamy do środka, do wnętrza domu. W jednym z pokojów ciągle staram się zrobić studio, czyli po prostu pokój, w którym bym nagrywała. Na ten moment to jakby trochę magazyn, ale przed i po, i takie zaskakujące. Przez tak wiele lat działalności na YouTubie zdołałam uzbierać tak ogromną ilość rekwizytów, głupot, rzeczy, paczek, że i tak się cieszę, że nie jest tego więcej. Chociaż mój garaż, uu.
Największy mój problem to ilość ubrań. Niestety moja garderoba pęka w szwach dosłownie. Muszę coś z tym zrobić. Ale okej, wszystko w swoim czasie. Ogródek przez te dziesięć miesięcy to moja utopia. Uwielbiam patrzeć na niego, pić kawę, spacerować i ćwiczyć. Robić treningi, tak. Po dziesięciu miesiącach jestem zadowolona ze swoich poczynań. Pomysłów jest masa, tych wszystkich Pinterestów, inspiracji, tego aż po prostu już moja głowa pęka. I mam pytanko do Was, czy, czy jesteście ciekawi, jak dalej będzie wyglądała ta metamorfoza mojego domu? Czy na przykład wolicie jedzenie, bo pod ostatnim filmem okazało się, że taki temat Was bardzo interesuje. Także jeśli chcecie tematy redukcji, mojej metamorfozy i śniadanek, obiadków i tak dalej, to koniecznie piszcie w komentarzach, co wolicie, co Wam się chętniej ogląda. Dawajcie swoją konstruktywną krytykę, piszcie śmiało. Pozdrawiam Was serdecznie, Zuzia. Elo, elo, pa.